Z Tomaszem Adamkiem spotykamy się w siłowni, w której przygotowuje się praktycznie do wszystkich swoich walk. Witam cię, Tomku, serdecznie.
Witam.
Tomku, skąd pomysł na Kuźnię Boksu? Co to jest za inicjatywa i skąd w ogóle nazwa Kuźnia Boksu?
No, rozmawiałem z moim sponsorem, który jest moim sponsorem ponad dwóch lat, ta firma portfel kropka p l, o stworzeniu takiej inicjatywy dla młodzieży, rozwoju w Polsce boksu amatorskiego, boksu zawodowego, by ta młodzież nie marnowała się, bijąc się na ulicy, walcząc gdzieś pod kioskiem czy pod barem, a swoją siłę wykorzystywali w ringu, swoje talenty i myślę, że to jest wspaniała inicjatywa dla tych młodych ludzi.
Gala odbędzie się pierwszego czerwca, czyli dokładnie w Dzień Dziecka i nie jest to przypadkowy termin, prawda?
Dzień Dziecka jest to czas, gdzie rodziny mogą właśnie iść na taką galę, zobaczyć, jak walczą młodzi chłopcy i właśnie te rodziny mogą dać swoje dzieci na takie treningi, na tą kuźnię boksu, by z tej kuźni boksu wyrosły potem wielcy mistrzowie, by, by byli mistrzowie amatorscy, a potem mistrzowie świata, czego im z całego serca życzę, bo mają do tego możliwości. Nie wszyscy je mieli, no, znamy jakie mieliśmy czasy, niektórzy musieli uciekać z kraju, by trenować, walczyć, a dzisiaj ta młodzież ma, bo ta firma chce im to stworzyć i to jest wspaniała inicjatywa.
Oprócz sędziów zawodowych wprowadzacie do scenariusza rzeszowskiej gali również tak zwaną lożę ekspertów, w której ty zasiądziesz. Powiedz, skąd ten pomysł?
Wielu, wiele rodzin tak do końca nie zna się na punktowaniu rund bokserskich i czasami ktoś myśli, że wygrał rundę, a jednak ją przegrał. I właśnie ta loża jest po to, by oceniać, by pomóc zrozumieć tym, tym osobom, które będą miały zapytanie do, do tej loży ekspertów o przebieg tej rundy, jak, dlaczego ją wygrał, dlaczego ją przegrał. I też przy okazji sędziowie mogą i będą musieli sędziować prawidłowo. Czasami też no, znamy różne werdykty dziwne, gdzie można powiedzieć, ten, co powinien wygrać, nie wygrał i, i to też krzywdzi sport i niszczy go, więc taka loża jest to też wspaniała inicjatywa.
Dlaczego mecz odbędzie się pomiędzy Polską a Ukrainą? To chyba nie jest typowe, prawda, w zawodowym boksie, by tego typu spotkania odbywały się właśnie takie, można powiedzieć, międzynarodowe pojedynki.
Przede wszystkim, bo zaczyna się Euro, no, Polska, Ukraina i, i to jest, myślę, też dlatego ta inicjatywa. Jest też w planie Polska, Rosja, Polska, Niemcy. Jest też w planie, bym na jesień stoczył wielką walkę w Polsce, dużą, no takich, no nie mogę mówić w szczegółach, bo jeszcze nie jest nic yy, klepnięte. Moja walka jest szesnastego czerwca i, i dzisiaj to wiem na sto procent. Natomiast jest propozycja, bym taką walkę dużą, bardzo dużą stoczył znów w Polsce i wszystko jest możliwe. A właściwie ta młodzież musi walczyć między sobą, czyli takie międzypaństwowe mecze Polska-Ukraina, Polska-Rosja, Polska-Niemcy, czy jeszcze inne kraje, by się rozwijać. No bo jeżeli będziemy trenować, czy ta młodzież będzie trenować między sobą, to nie ma rozwoju. Musi być sparring, musi być jak w maszynce do mięsa. To trzeba się wymieniać, mielić, by się rozwijać. Dlatego sparring partnerzy są bardzo potrzebni. A właśnie ta firma im to stworzy i to jest wspaniałe.
Tomku, jak oceniasz ogólnie rozwój boksu w Polsce dzisiaj?
No, już nie raczkuję, no, szlaki, szlaki przecierał Andrzej Gołota, który wyjechał kiedyś do U S A, potem Maciek Zegan. Następnie ja zaryzykowałem dwa lata przed olimpiadą. Nam się udało. Dzisiaj młodzież też nie wie, czy od razu iść na zawodowstwo, czy zaczynać amatorstwo. Nie ma też wielu trenerów. Trenerzy też muszą się szkolić razem z, z zawodnikami. Dlatego myślę, że ta inicjatywa, która, ta kuźnia boksu, która jest, spowoduje, że będą się garnęła młodzież i trenerzy będą się uczyć, będą się doskonalić, będą wyjeżdżać do U S A. No przecież tu jest kuźnia największa meka boksu i tutaj y, można się wiele nauczyć jeden od drugiego. Mówię też teraz o trenerach, którzy, którzy mają europejski styl jakby u siebie, ale też trzeba zaskakować amerykańskiego boksu, który jest troszeczkę inny i myślę, że z takim sponsorem i z taką myślą jest wszystko jest możliwe.
A boks amatorski w Polsce? Bo mówi się, że tak naprawdę boks amatorski zmarł śmiercią naturalną. Zgodziłbyś się z tym stwierdzeniem?
Nie ma wyników od jakiegoś czasu. Ja miałem w dziewięćdziesiątym ósmym brązowy medal w Mińsku, potem jeszcze był bodajże jeden medal gdzieś na Europie, nie wiem, już nie pamiętam, któryś z chłopaków i, i, i nie ma, czyli znaczy, że coś jest nie tak. Dlatego stworzenie kuźni boksu spowoduje, że ta młodzież będzie wracać, bo jest wielu, wielu talentów, jest wiele talentów, bo przecież słyszę i w Gilowicach jest Ostrowski, dużo, dużo młodych chłopaków chce trenować, no ale na, naprawdę nie mają gdzie sparować, nie, nie mają się gdzie sprawdzać, więc potrzebna jest im pomoc, a taką pomoc stwarza właśnie ta kuźnia boksu. Firma portfel kropka p l im daje tą szansę, której nie mieliśmy my. Czyli mają tak naprawdę drzwi otwarte. Trzeba tylko chęci, ciężkiej pracy, trenować, trenować, jeszcze raz trenować, a wynik przyjdzie, przyjdzie efekt.
Ale czy uważasz, że tego typu inicjatywy rzeczywiście mają szansę pomóc w zapobieganiu przemocy, zapobieganiu chuligaństwa wśród młodzieży?
Oczywiście, bo przecież ja walcząc w ringu, można powiedzieć, całe życie, od dwunastego roku życia, zarabiam na życie. To jest moja praca. Rano treningi, po południu.
A walcząc na ulicy walczysz za darmo i jeszcze możesz mieć wiele kłopotów, także energię można zużywać w ringu, na treningu. Żona nieraz do mnie mówi, za dużo masz energii, chodzisz cały nerwowy, idź na trening. Idę na trening, biję po worku godzinę, przychodzę, jestem rozluźniony, jestem zmęczony, także tego życzę tym właśnie młodym, którzy mają za dużo energii, a, a zamiast bić się na ulicy i robić komuś krzywdę, mogą jeszcze na tym zarobić, bo przecież i to nie, niezłe pieniądze, także naprawdę walcząc można być kimś.
Czy wśród podopiecznych Andrzeja Gmitruka widzisz, można powiedzieć, swoich następców, kogoś, któregoś z tych chłopaków, który miałby szansę na międzynarodową karierę, taką jaką ty zdobyłeś?
Oczywiście, jeżeli są talenty, trzeba je tylko oszlifować czy wykuć, jak w kuźni kowal kuje. Ale to jest ciężka praca i długa praca. Nie można się zniechęcać po pół roku czy roku, że, że nie dam rady. Na pewno ten początek to Polska, a potem trzeba wyjechać za ocean. No tutaj są największe walki i, i, i droga otwarta. Jeżeli masz sponsora, możesz wszystko zrobić, możesz wszystko, możesz wszystkiego dokonać. Także wspaniała inicjatywa.
Czy wśród tych młodych polskich pięściarzy, których obserwujesz, widzisz swojego potencjalnego następcę?
Jest wielu, wielu chłopaków, którzy patrzą na te bokserskie różne artykuły, jak trenują, jak walczą. Tak, mają chęci i to jest najważniejsze. Jeżeli jest sponsor, który może im zagwarantować tutaj pobyt, przyjechać na sparingi, stoczyć walkę, wrócić, to co tu więcej trzeba? Tylko chęci do pracy i, i trenować w gymie, nie wiem, od rana do wieczora. Także coś, coś pięknego.
Tomku, twoje plany na najbliższą przyszłość, również te związane z kuźnią boksu.
Oczywiście, no, tak powiedział mi prezes, że widzi mnie w Polsce, bym zajął się tym, jeżeli, jak skończę karierę. No, jeszcze chcę walczyć, jeszcze chcę uszczęśliwiać Polaków w U S A i w Polsce, walczyć jeszcze, daj Boże, dwa lata, trzy, zdobyć pas wagi ciężkiej i potem iść na zasłużoną emeryturę i szlifować te młode talenty, by po nas, nie wiem, kiedyś siedząc w fotelu jako już dziadziuś, patrzeć, no tak, trenowałem, oni są teraz mistrzami, czego im bardzo życzę. W życiu wszystko jest możliwe, tylko trzeba ciężkiej pracy.
Na koniec w takim razie dobra rada, nie tylko dla tych młodych pięściarzy, ale w ogóle dla młodych sportowców w Polsce.
No rada, trening.
Dużo energii, worek, tarcza, sparring. Energię zużywać można na ringu, rozwijać swoje talenty, zdobywać laury w zawodowym boksie. Z tego można żyć, z tego można nieźle zarabiać i zarobić na życie, zamiast, nie wiem, bić się na ulicy, siedzieć w więzieniu. Także ja wybieram tą drogę, drogę ringu.
Tomku, pięknie ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję wszystkich i pozdrawiam serdecznie.
Państwa gościem był Tomasz Adamek.